Dzień dobry, kochani. 30 dzień maja, niedziela, kolejny odcinek i kilka słów na temat czasu, w jakim obecnie się znajdujemy, według kalendarza 13 miesięcy, kalendarza planetarnego opracowanego przez José Arquellesa. Jak zauważyliście, przynajmniej większość z Was, jestem tego pewna, te ostatnie tygodnie, dwa, był to bardzo intensywny czas i pomimo, że mówiłam wcześniej, iż z końcem maja przyjdzie rozluźnienie, to myślę, że warto złapać głębszy oddech i trochę odpocząć, bo kolejny miesiąc, czerwiec, będzie dla nas wszystkich być może równie dynamiczny, pracowity, a także emocjonalny. Ten czas, w którym byliśmy i jesteśmy jeszcze przez kolejne 2 dni aż do 1 czerwca, to fala czerwonej ziemi, czyli ten okres w kalendarzu majańskim, który pokazuje nam, na ile my dojrzeliśmy, na ile my zgodziliśmy się w sobie, ze sobą, aby wyjść do ludzi, aby współpracować, aby znaleźć nasze prawdziwe miejsce w tej przestrzeni, w której jesteśmy wraz z innymi ludźmi. Ponieważ jest to bardzo wymagająca energia, energia czerwona, ona zawsze będzie nam pokazywała te wszystkie braki, które mamy, no właśnie, w akceptacji innych, w akceptacji tego tu i teraz, w jakim jesteśmy, momentu życia, w jakim jesteśmy. Tu łatwo jest o fałszywe wnioski. Tutaj możemy błędnie interpretować to, co się w naszym życiu wydarza. Tu możemy wykazywać jakieś tendencje autodestruktywne, takie, które objawią się poprzez lekceważenie naszego życia, a także życia nas w tym świecie, w naturze, wespół w zespół z małymi braćmi, ze zwierzętami, ze światem roślin. Tu może się zaznaczać większa konfliktowość. Tu może się oczyszczać to całe pole, które związane jest właśnie z tymi trudnymi tematami. Piątek, 28 maja, był takim wybitnie trudnym dniem. Dodatkowo był tego dnia otwarty portal galaktyczny, więc energie płynęły przez nasze ciało wyjątkowo intensywnie. Był to dzień w energii czerwonego węża. Wróćcie myślą do tego dnia, jak się czuliście, co się wydarzyło. Ja osobiście tego dnia Nigdy go nie zapomnę, bo był to pierwszy, pierwszy tak mocny dzień, kiedy moja praca nad sobą, nad zmianą starych wzorców, nawyków, zachowań, nad przełamaniem tych stereotypów, które krępują i trzymają w uścisku przed pójściem do nowego życia, to się tak zamanifestowało w moim ciele, że znalazłam się na pogotowiu. I to było ciekawe doświadczenie, bo po raz pierwszy odważyłam się pokazać to, co we mnie jest, czyli ujść temu napięciu, które gromadziło się przez bardzo wiele lat i bardzo wiele trudnych doświadczeń. I niesamowita ulga, którą poczułam po tym wypuszczeniu emocji, po tym obnażeniu się z tym, co czuję, co przeżywam i co się we mnie dzieje, była prawdziwym przełomem. To był dzień w tonie dziewiątym, czyli dzień przestawiania zwrotnic, kiedy niezależnie od tego, co chcemy, a czego nie chcemy, życie przypilnuje nas zawsze, żeby pokazać nam, zwróć uwagę na to, zrób to, dokonaj tego, dokonaj przełomu. Stań za sobą, stań w odwadze swojego życia, stań w prawdzie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, że tak się dzieje, że mamy teraz tak trudny, intensywny, ale jednocześnie tak wzniosły czas. Jesteśmy w takiej kosmicznej pralce, która <laughs> chcąc nie chcąc wyciska z nas wszystkie brudy, wszystkie niewypracowane, niedopracowane aspekty. I ponieważ ta końcówka miesiąca była tak mocna, to dodam jeszcze, że również z dniem wczorajszym, z 29 maja, kończył się ten <laughs> najtrudniejszy miesiąc w kalendarzu Majów, który mówi, że teraz już niewiele możesz zrobić, już pracowałeś, teraz będziemy oczyszczać sferę emocjonalną, całe twoje ciało emocjonalne. To, czego sam nie dostrzegłeś, po prostu wypłynie, czy chcesz, czy nie chcesz. Więc dla mnie osobiście był to cudowny czas do wczoraj, kiedy czyściło się <laughs> bardzo dużo, choć niezwykle boleśnie. Ale dziś, niedziela, 30 maja, to początek 12 miesiąca z tych 13 w kalendarzu Majów. I to jest miesiąc, gdzie sfera mentalna będzie nam się oczyszczała. Czyli tutaj będziemy mogli odczuć pewne bilansowanie działań, których dokonaliśmy na przestrzeni minionych 11 miesięcy. W poprzednim miesiącu pracowaliśmy nad sferą emocjonalną. Tutaj Sfera mentalna się pokaże, ile w niej jest do przepracowania. Tutaj warto będzie przypatrzeć się naszym oporom, bo tylko wtedy, kiedy staniemy do konfrontacji z nimi, będziemy mogli je przeniknąć i uzdrowić. Nie po to, żeby z nimi walczyć, ale po to właśnie, żeby zaakceptować, żeby pozwolić im przetransformować się w lepsze życie. Tutaj będziemy konfrontowani z naszymi tendencjami do krytykowania, więc warto nie osądzać innych. Wszyscy jesteśmy połączeni, każdy z nas ma wielowymiarowe aspekty siebie, problemów, wzorców, emocji, myśli, uczuć. I każdy jest równy temu drugiemu. Tutaj będziemy mogli nieco metaforycznie odkryć na nowo te nasiona, które czekają na przebudzenie. Tutaj będziemy mogli uzdrowić nasze rany, pozwolić odejść lękom i przede wszystkim poczuć, na ile umiem kochać. Ten 12. miesiąc pracy w sferze mentalnej zakończy się 26 czerwca i w jego trakcie przed nami dwie fale, 13-dniowe odcinki czasu, którym patronować będą energie pierwsza oczyszczająca, druga uzdrawiająca. Ale jeszcze przed nami 2 dni fali Czerwonej Ziemi. Poniedziałek 31 maja. Będzie to dzień w energii gwiazdy w tonie 12 z otwartym portalem kosmicznym. Tutaj również poczujemy zdecydowanie przepływ większej siły, większych emocji. Tutaj pojawią się na miejscu pierwszym te kwestie, nad którymi nadal możemy jeszcze popracować. Jest to ostatni moment w danej fali, dzień 12, kiedy możemy jeszcze ulepszyć wyniki, ale tutaj już zaczynamy widzieć, już wykiełkowało to, co zasialiśmy. Czyli postarajmy się tego 12 dnia każdej fali przejrzeć przegląd minionych dni, owych 12. Jakie tematy się w nich pojawiły? Jak się czuliście? Jakie myśli mieliście? Jaka sfera pracowała wewnętrznie? Czy były to jakieś nieokiełznane emocje, czy potworne braki, które się gdzieś objawiły?
Warto przejrzeć tematy, których nie udało nam się rozwiązać w tej fali, powrócą, kiedy ona powróci po raz kolejny. Jutro niewątpliwie będą pojawiały się ważne kwestie związane z tolerancją, osądami, narzekaniem, zawyżoną skalą ocen i kwestie drobiazgowości. Żółta energia jutrzejszego dnia, poniedziałku, jest to energia oświecająca. Więc mamy możliwość tutaj jeszcze popatrzeć na nas, ja i inni. Czy jestem sobą, czy jestem w uzależnieniu? Czy jestem dla siebie autorytetem i żyję swoją prawdą? Czy cały czas jestem uwikłany w to, co jest związane z oczekiwaniami innych? Wtorek, 1 czerwca, <clears throat> energia czerwonego smoka, ton 13, czyli końcówka już tej fali. <clears throat> I to jest moment, kiedy warto zrezygnować z rutyny, po prostu poddać się z lekkością zmianom. Majowie mówili, nieważne, co przychodzi do twojego życia, to jest zawsze pewna konsekwencja, skutek tego, jak myślisz, jak działasz, co mówisz, jak czujesz. Najważniejsze jest to, jak to przyjmiesz, jak na to zareagujesz. Więc tu możemy pokusić się o po prostu zaakceptowanie z miłością tego, co jest w naszym życiu. Że tak, widzę, są pewne miejsca do naprawy, do ulepszenia, ale tak bardzo szanuję siebie, kocham siebie, dbam o siebie, że jestem w stanie to zrobić. Środa, drugi dzień czerwca, początek nowej fali, 13-dniowego odcinka, w którym głównym tematem będzie sprawa związków, relacji, wewnętrznej, bezwarunkowej miłości, przyjaźni. I tutaj będziemy mogli uzdrowić i ustabilizować naszą sferę emocjonalną, czyli to rozchybotanie, to kiedy nas rzuca po ścianach, bo tak bardzo coś boli. Tu będziemy mogli pokusić się o naprawienie tego, co związane jest z naszymi uczuciami, ale co wypływa z myśli, z jakichś przekonań, z tego, co zostało nam wpojone, co nasz umysł traktuje jako prawdziwą rzeczywistość.
To jest bardzo dobry czas, aby dokonywać zmian negatywnych emocji w pozytywne, poprzez najpierw zaobserwowanie ich, złapanie, nazwanie i akceptację. Tak, widzę cię. Tak, jestem taka czy taka, czuję tak czy tak. Ale wewnętrzna intencja, chęć zmiany to zawsze działa. Warto być świadomym w tym momencie. Tu mogą pojawiać się wyzwania związane z partnerstwem, z tym, czy jesteśmy lojalni, czy chcemy wychodzić z jakichś relacji, związków. To jest dobry czas, aby uwolnić się od wszystkich wgranych w naszą podświadomość obcych wzorców emocjonalnych, a więc tych, które najczęściej pojawiają się z tej pierwszej relacji, jaką mamy w tym świecie, czyli w relacji z matką i w relacji z ojcem. To poprzez ich związki i jakość ich relacji uczymy się. I to są nasze pierwsze pieczęcie, według których żyjemy całe życie, dopóty, dopóki nie złamiemy kodu, dopóki nie dostrzeżemy, że po prostu powielamy pewne sytuacje, pewne zachowania, że być może odbieramy temu drugiemu partnerowi jego własną odpowiedzialność za życie, jego stawanie się w życiu, bo jesteśmy zbyt nadzorujący, kontrolujący albo po prostu nadopiekuńczy. Tutaj się skonfrontujemy niewątpliwie z tym, czy chcę być z tym drugim człowiekiem, który jest obok mnie w życiu, co jest prawdą we mnie, w tym związku, w tej relacji. Tutaj dwa bieguny, jak zwykle w tej fali, będą nam pokazywały, co domaga się przepracowania w naszym życiu. Po stronie cienia będzie dużo negatywnych uczuć, niestałość w nich. Pojawiać się mogą huśtawki emocjonalne, depresje, mogą wybijać różne zaburzenia psychiczne. Może pojawić się niepokój, dyskomfort psychiczny, wielka tęsknota za brakiem, za miłością, poczucie braku wsparcia od kochającej siły życia i błędne postrzeganie samego siebie. Po stronie światła jest szansa, żeby to, co w cieniu, oświetlić świadomością i wyłonić z niej poczucie dbania o siebie, szanowania siebie, tej miłości, takiej po prostu, która wypływa z samoakceptacji, z pogodzenia się z sobą. Jeżeli to w nas jest, to wtedy dopiero można budować taką relację opartą na tych samych wartościach i energiach z drugim człowiekiem. Tu pojawi się równowaga wewnętrzna, odczucie wierności, jednocześnie lojalności wobec drugiego człowieka. Tutaj możemy również czuć empatycznie lepiej tego drugiego człowieka, każdego napotkanego na naszej drodze. Więc możemy czuć harmonię w związkach. Wahadło będzie nam pokazywać w nas, ile tu mamy do przepracowania. Piękny to czas, dobry to czas, oczyszczający, bo taka jest jakość tejże pieczęci białego psa. I będzie ona trwała, cała fala, do 14 czerwca, a więc łapie czas nowiu księżyca 10. I dlaczego mówię również o nowiu? Ponieważ od 26 kwietnia, maja, przepraszam, do owego 10 czerwca jesteśmy w tak zwanym oknie przemian. Bardzo dużo huśtawek możemy tutaj odczuwać, bo procesy zachodzą bardzo głęboko w nas. Tak jakby płyty tektoniczne przesuwały się gdzieś w głębi duszy, w głębi serca. Wszystko po to, żebyśmy lepiej poznali samych siebie, uczyli się kochać, akceptować i zmieniali nasze życie na lepszą jakość. Mam nadzieję, że ten czas będzie dla nas wszystkich owocny i powoli, łagodnie, harmonijnie doprowadzi nas do końca tego roku kalendarzowego, planetarnego według wiedzy Majów. Taki przełom zawsze się dzieje pod koniec lipca. O tym powiem więcej w następnym czasie. I jeszcze chcę się z Wami podzielić taką osobistą refleksją.
Czasami tylko przyciśnięcie do ściany albo wstawienie tej pralki na bardzo wielkie obroty, takie kiedy huśta nami zupełnie bez naszej kontroli. Czasami te wydarzenia, napięcia, ludzie, sytuacje w życiu pojawiają się właśnie po to i wymuszają na nas takie działanie, żeby wydostać się z tego obłędnego koła szaleństwa, emocji, złych wzorców, złych programów i negatywnych myśli. W moim życiu zawsze to funkcjonowało, że dopóty byłam przyciskana do ściany, dopóki nie zabrakło mi kompletnie tchu. Teraz jest lepiej, ale wiem, jakie to trudne i jak to boli, zwłaszcza kiedy człowiek czuje się czasami sam, nie ma wsparcia. Dlatego szukajmy się nawzajem, odnajdujmy się nawzajem, wspierajmy się nawzajem. My, którzy rozumiemy, którzy szukamy odpowiedzi, którzy szukamy zrozumienia w nas samych, którzy chcemy się rozwijać, zmieniać, ulepszać jakość naszego życia, jednocześnie jakość życia nas wszystkich. To jest bardzo potrzebne w tym czasie, bo dzięki temu nasza pozytywna energia do wprowadzania zmian w nasze życie, ona po prostu rośnie. Dlatego tak ważne jest to, aby teraz, w tym czasie, w tym roku i w kolejnych latach, aby szukać ludzi, którzy czujesz, że są na tej samej fali, z którymi czujesz flow, którzy cię wzmacniają, którzy cię wspierają w twoim procesie, do których zawsze możesz zwrócić się o pomoc i którzy zawsze wyślą ci ten promyczek światła. I nie bój się prosić. To bardzo ważne, bo uczymy się również przyjmować poprzez proszenie, stawać w naszej odwadze do życia, wiedząc, że przecież nie jesteśmy samotną wyspą. Jesteśmy wszyscy połączeni. Bardzo Wam dziękuję i do następnego spotkania. Mówiła Monika Lee, kanał tworzący się na YouTubie Kosmogonia QA i również informacje na Spreaker.com. Do usłyszenia, dziękuję Wam i życzę pięknej fali, białego psa.